W przyszłym roku będziemy uczestniczyć na pewno w uroczystościach powtarzających się i cyklicznych, to jest uroczystości Wojciechowe w Gnieźnie, uroczystości Świętego Stanisława w Krakowie, Boże Ciało, ale oprócz tego chcielibyśmy bardzo, żeby chociaż część z nas uczestniczyła w tym dniu, który jest bardzo ważny dla Polaków, dla naszego kraju. Tym dniem będzie 27 kwietnia, dzień kanonizacji naszego niezapomnianego papieża Jana Pawła II. Jeżeli nasi kawalerowie we Włoszech zdążą się zorganizować, być może ten pobyt będzie również poprzedzony inwestyturą we Włoszech. Mamy również w planie inwestyturę w Londynie oraz inwestyturę w Meksyku. A więc już chociażby te cztery wydarzenia niosą sporo emocji i przygotowań.